Dzisiaj cofam się w czasie back to the 80s! Tak. Dzisiaj porównę koreańską, polską modę w latach 80. Jesteście ciekawi? Zaczynamy! Dzisiaj będę robiła cztery stylizacje, dwie polskie, dwie koreańskie, ale jedna koreańska i jedna polska to inspiracja mamą, moją mamą i mamą Bartka. Tak, to zaczynamy. Pierwsza stylizacja z Polski. Dobra, przygotuję polskie makijaż w latach 80. Tak. I Bartek bardzo szukał i znalazł, pisał zdjęcia i teraz tak patrzę.
Wybacz proszę, lecz nie na to czekam.
Po rekomendacji mamy Bartka na inspirację do makijażu wybraliśmy Izabelę Trojanowską. Na początku lat 80. była uważana za ikonę stylu, a jej wizerunek z Wszystko, czego dziś chcę jest uważany za kultowy. To polskie makijaż to wtedy wow, brwi. Naprawdę takie cienkie i no to też tak trochę wygląda jak mewa, ale o, ja nie mogę golić, nie? Tak schowałam, ale trochę widać, nie? To spróbujemy najpierw brwi. I Bartek mówił taki czarny kolor. Polski makijaż lat 80. charakteryzowały czarne brwi oraz dużo kredki do oczu. Tak. Ale nie, chyba trochę jeszcze trochę wysokiej. Chyba. Jezu. <laughs> O. To taki zabawny filmik. Nie jestem youtuberką, dlatego po prostu śmiejcie się, nie komentujcie. <laughs> Ja nie umiem malować. Tadan! Oto efekt końcowy. Próbowałam zrobić podobne czarne, cienkie brwi. Usta pomalowałam na mocno czerwony kolor. Tak prezentuje się pierwsza stylizacja inspirowana mamą Bartka. Strój składa się z białej tuniki przepasanej czarnym dużym paskiem, czarnych leginsów oraz białych szpilek, do których ubrałam białe skarpetki. Dodatkiem był duży, długi naszyjnik. W Polsce wiele gwiazd takich jak Chora z Urszula nosiły podobny styl. Białe koszule z bufiastymi ramionami były jednym z trendów tamtych czasów.
Jak się czujesz? W stylu mojej mamy.
<laughs> Spoko. Tylko brwi trochę tak nieśmiało.
Pokaż.
Takie brwi.
I polska stylówka.
I tak. Polska styl. Po prostu ja nie umiem
Chodzić.
Za wysoki.
Patrz, jaki ci chodzi kakaczka. Miłego dnia.
Miłego dnia. No dobra, to jest druga stylizacja. Teraz inspiracja moją mamą. Nie wiem, tak dobrze widać w kamerze czy nie. Wtedy bardzo takie metowy podkład, nie? Taki metowy stylu, bardzo był popularny. A teraz robimy brwi. Teraz takie proste brwi są popularne, nie? Ale wtedy kiedyś takie jak mewa, nie? Tak wygląda. Kiruk, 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 kiruk. U nas tak mówimy. Dlatego tak wygląda.
W Korei mówiliśmy, że malujemy górę.
Jak mewa, 갈매기 눈썹. Tak? Trochę jest takie wysokie. Wtedy takie jasny kolor, nie? Wszystkie jasny kolor wszyscy używają. Takie jasny, niebieski, zielony, różowy albo żółty, nie?
Tak samo jak w Polsce, w Korei trendem były kolorowe, krzykliwe cienie do oczu. Makijażem akcentowano oczy i usta.
A dzisiaj ja robię takie niebieski, trochę zielony, no coś takiego. I teraz eyeliner, nie? To wtedy takie ciemny, czarny i nie tylko na górze, na dole też wtedy robię.
Oczy pomalowałam na zielono-turkusowy kolor, a usta w szkarłatnym kolorze. Pierwsza koreańska stylizacja jest inspirowana moją mamą. Mam na sobie garniturowy komplet ze spódnicą. Jako dodatek wybrałam czarną torebkę. W Korei taki garnitur w tym samym kolorze były bardzo popularne. Oczywiście w latach 80. musiały być pufiaste ramiona.
Jak się czujesz?
Nieśmiała.
No, wyglądasz jak pani z filmów lat 80.
No, a ja tak, dla mnie to taki styl bardziej w banku. Nie wiem dlaczego, ale w banku.
Tak, albo w filmie, no.
No, albo w filmie, nie?
Ale tak twoja mama się ubierała.
Albo ja znalazłam filmik na YouTubie, taki styl i tak robiła włos, a potem tak.
<laughs> Jesteśmy tutaj w niedzielę, żeby nie było ludzi i Midzi mogła na chwilę zdjąć maskę. Tak, to są lata 80. za czasów korony. <laughs>
<laughs> Tak, przed chwilą było takie oficjalnie styl, nie? Oficjalna stylizacja. Dlatego tak robiliśmy taki garnitur albo taka koszula, taką koszulę ja ubierałam. A teraz tym razem zostaje dwie stylizacje, a to bardzo luźny styl, nie? Bardziej ciężki dla młodych ludzi, tak? Dlatego będziemy zobaczyć. Piu.
Druga stylizacja to czarna spódnica z falbankami, biały top i jeansowa kurtka.
Kolejna stylówka.
Tada! Jak? 멋있어? <laughs>
Tak, i oczywiście w Polsce na dużo zdjęciach widzieliśmy, że była ta opaska na czoło, plus trochę większe, ale klipsy.
Taki... No.
Obudzimy się w stuletnim.
Opaska na czoło to chyba największy trend w Polsce. Każda gwiazda chociaż raz ją ubierała. Do tego duże klipsy na uszy.
No.
Tak, i miały być okrągłe, ale takie przyszły przez internet, trochę nas oszukali na zdjęciu.
Ale tak i tak pasujący.
Tak, i pasek też.
Tak. My tak długo szukaliśmy ten pasek.
Tak, bo teraz kupić czerwony pasek to trudno.
Nie? Trudno. Taki czarny, brązowy, ale czerwony? Trudno. Karol kupił koralego coś takiego. <laughs>
No, a w tym stroju jak się czujesz? No.
Czuję się, jestem taki duny 언니. <laughs> Ja, masz pieniądze?
Gangsterka. <laughs>
Dawaj. <laughs> Dawaj pieniądze. Trochę taki.
No, ale w tym też trochę wygodniej, nie? Czy nie? Czy tamtym?
Trochę tutaj, nie? To makijaż trochę nie mój styl, <laughs> ale ubranie to spoko, nie? To jeans, a to po prostu taka koszulka, nie? A to też taki korale.
<laughs> A 대박이다. No, serio?
Trochę spodnie, trochę...
Za duże, nie? Ale spoczko. Ale dobrze wyglądają.
Nie za dużo, bo po prostu ja tak robiłam, ale nie taki styl, nie? Ale no to spoko, nie?
No.
Do koreańskiej młodzieżowej stylizacji wybrałam spodnie jeansowe z wysokim stanem, dresową kurtkę oraz t-shirt w paski. Jako dodatki oryginalna torba oraz duże okulary.
To jest poświęcenie.
O, o. <laughs> Tak? Dobrze? Za dużo?
Za dużo, no. O. Mokry.
Teraz?
O, no, teraz jest dobrze.
<laughs> Wtedy taki duży okular jest był popularny i wtedy taki sportowy, nie? Adidas i jeszcze Nike.
W latach 80. Korea była coraz bogatsza, dlatego ludzie kupowali markowe ubrania oraz popularny był sportowy look przez olimpiadę w Korei.
I tak.
Patrz.
Taka koszula, nie? Takie linie, takie paski, nie?
Paski. Tak.
Takie paski, takie okulary, no.
I oczywiście musiało być po koreańsku, czyli trochę na słodko.
W Korei dodatki dobierano pod kolor. Modny był dziewczęcy look.
Taki słodki styl. Co, a jak w tym stroju się czujesz? Trochę wygodniej, nie?
No trochę wygodnie, bo to teraz trochę my wrócimy do tego starego stylu, nie?
No.
Dlatego taki styl też trochę...
Nie rzucasz się już w oczy, tak? <laughs>
No. I trochę taki komfortowy. <laughs> No. Taki styl można ja ubierać na codziennie, nie? Można. Czy nie? Albo bez okulary, nie? Ale tak. No to wszystko w dzisiejszym filmiku. Jak Wam się podobało, piszcie w komentarzu. Ale nie tylko to, jak chcecie latach 90., nie? To wtedy proszę pisać w komentarzu i jeszcze proszę lajkować. Tak. No, dlatego nie zapomnij łapki do góry i jeszcze suba też. Tak. No a i jaki styl bardziej lubicie? Też tak, koreańska czy polska moda, która bardziej podoba Ci się? To proszę też pisać w komentarzu. Tak. No do zobaczenia. Pa! Pa, pa!
I loving you, I loving you. 난 정말 네가 좋아.